Jesteśmy po meczu z Anwilem Włocławek. Zwycięstwo gości 82-79. Jest z nami Michał Nowakowski, zawodnik Anwilu Włocławek.
Dzień dobry.
Prosimy o podsumowanie tego spotkania.
Przede wszystkim gratulacje dla naszej drużyny, ponieważ nie poddaliśmy się do końca. Walczyliśmy dosłownie do ostatnich sekund. Zawodnicy z Dąbrowy grali naprawdę bardzo dobre zawody. My mieliśmy dużo problemów. Koniec końców, szczerze powiedziawszy, Lee Moore troszkę wyciągnął nam ten mecz, ale myślę, że po to tutaj jest, żeby jak nam nie idzie, żeby nam takie mecze wyciągać i on to zrobił i dzięki Bogu udało nam się to wygrać, bo mówię, Dąbrowa u siebie jest naprawdę mocna, co pokazała dzisiaj. Ale cieszę się, że mamy ten mecz za sobą, że możemy skupić się na następnych meczach, bo naprawdę był to dla nas bardzo ważny mecz, szczególnie w kontekście ligowej tabeli i przyszłych, nie to że eliminacji, ale rozgrywek w Pucharze Polski, które będą niedługo i chcielibyśmy tam zawitać.
Dla Ciebie był to powrót do Dąbrowy, także dla Josipa oraz dla Lee. Czy czułeś jakieś dodatkowe emocje w związku z przyjazdem do Dąbrowy?
Zawsze się czuję, jak się przyjeżdża do swojego byłego zespołu. Tak, to prawda, czuliśmy się bardzo zmotywowani, jestem z Josipem w pokoju i dużo rozmawialiśmy o tym meczu, że jak dobrze byłoby ten mecz wygrać, bo wiedzieliśmy, jaki to będzie ciężki przeciwnik, ciężki mecz i tak też to było i teraz rozmawiałem z Josipem w szatni, to powiedział: brate, dzięki Bogu to wygraliśmy. Ja mówię, dzięki Bogu, że to wygraliśmy. Trochę szczęścia też mieliśmy, bo pod koniec, że Lee miał taki niesamowity dzień, ale Josip jest naprawdę zadowolony, ja również i to jest sentymentalny powrót, bo jednak tutaj troszkę czasu spędziłem, fajne emocje były, fajne wspomnienia, więc na pewno gdzieś ta motywacja dużo, dużo, dużo większa była.
Jest z nami nasz zawodnik Kacper Radwański. Poprosimy o podsumowanie tego spotkania.
Jedno słowo, które mi się nasuwa na myśl, to niedosyt, ponieważ jednak ten mecz był w naszym zasięgu. Od początku właściwie mecz był wyrównany, realizowaliśmy nasze założenia taktyczne w obronie i w ataku. Niestety, niestety końcówka nie potoczyła się po naszej myśli. Lee Moore, czapki z głów, naprawdę no, przejął w pewnym momencie mecz. Nie chcę, żeby to zabrzmiało źle, ale trochę uważam, że to bardziej my też przegraliśmy ten mecz niż Anwil wygrał, co nie umniejsza im oczywiście tego zwycięstwa, bo walczyli do samego końca i zostało to nagrodzone. Także gratulacje dla nich, ale to nasze błędy troszeczkę doprowadziły do takiego końcowego rezultatu. Cieszy na pewno frekwencja na trybunach, ponieważ gołym okiem widać, że jest tych kibiców coraz więcej. Atmosfera była świetna z jednej i z drugiej strony. Mam nadzieję, że tych kibiców będzie cały czas przybywać na nasze mecze, a my będziemy się odpłacać nie tylko dobrą grą, tak jak w dzisiejszym spotkaniu, ale również zwycięstwami. Dziękuję.